Wśród strategicznych inwestycji związanych z transportem, których realizacja będzie kontynuowana przez Zarząd Dróg Miasta Krakowa, jest ulica Igołomska, na którą wydanych zostanie w tym roku 55 milionów złotych. Przebudowa drogi zakończy się w 2021 roku. Arteria jest bardzo ważna z uwagi na to, że stanowi część drogi krajowej nr 79. Inwestycja oprócz poprawy komfortu przejazdu dla kierowców przewiduje rozwiązania dla pieszych. Po obu stronach jezdni budowane są chodniki, a z myślą o rowerzystach powstają drogi dla rowerów. Zbudowana została nowa pętla autobusowo-tramwajowa. Wzdłuż drogi stawiane jest oświetlenie, ekrany akustyczne i sygnalizacja świetlna. 17 milionów złotych w ramach nowego budżetu przypadnie na rozbudowę ulicy Myślenickiej. Tu prace zostały podzielone na cztery etapy. Pierwszy, drugi i trzeci jest już w pełni przejezdny. Obecnie na czwartym swoje roboty przyłączeniowe realizują miejskie wodociągi. Po zakończeniu ich pracy drogowcy rozpoczną przebudowę ostatniego odcinka i zaplanowane na koniec roku zakończenie całej inwestycji. W tym roku planowane jest też rozpoczęcie remontu ulic Królowej Jadwigi, Glinik, Wrony, Wrobela, Włodkowica, Mochnaniec czy placów. Ponad 3 miliony 400 tysięcy złotych przypadnie na przebudowę Rynku Kleparskiego, a 4 miliony złotych na rozpoczętą rewitalizację Placu Biskupiego. Inwestycja, która z dnia na dzień nabiera kształtów, to kładka rowerowa wzdłuż ulicy Kamieńskiego. Rowerzyści będą mogli bezpieczniej dojechać z południa do centrum Krakowa. Kładka pozwoli na bezkolizyjne i komfortowe pokonanie przez pieszych i rowerzystów węzła Kamieńskiego, Powstańców Śląskich oraz torów kolejowych. Na zadania realizowane przez Zarząd Dróg Miasta Krakowa przypadnie ponad 571 milionów złotych z budżetu miasta Krakowa.